Jest organizacją, która zajmuje się nie tylko wymyślaniem sposobów na spędzenie wolnego czasu przez Państwa, ale też spotykacie się stale w trakcie tych spotkań, omawiacie wiele... No, właśnie, środowe spotkania, na których jest i ten motyw taneczny, ale też i fantastyczna sprawa, kiedy ludzie mogą po prostu ze sobą rozmawiać i mówić sobie o tym, co dla nich jest ważne, mniej ważne, ale na pewno chcą się z tym podzielić. Dlatego też prezydent Piotr Roman, Rada Miasta stara się, ażeby stowarzyszenia senioralne, stowarzyszenia, które skupiają wielu ludzi, rozwijały się. I tutaj prezydent prosił, żeby przekazać Państwu informację, że będziemy Państwa bardzo mocno wspierać właśnie w tym stowarzyszeniowym ruchu. Bo wiadomo, że tam, gdzie ludzie się spotykają, gdzie ze sobą rozmawiają, to nie ma miejsca na nudę, nie ma miejsca na często malkontentstwo, ale jest czas na rozwój, na fantastyczne spędzanie ze sobą miłych, pożytecznych chwil. Życzę Państwu w takim razie udanej zabawy. My tu z Panem Przewodniczącym przychodzimy jak do przyjaciół. No i taką mamy też nadzieję, że takie drobne, skromne upominki chcielibyśmy złożyć na ręce Pana Prezesa, bo to jest święto, więc goście przychodzą z prezentami, natomiast na ręce pani wiceprezes, pani skarbnik, piękny bukiet kwiatów jesiennych. Proszę Państwa, kończymy lato, ale to nie znaczy, że w sercu nie ma maja. Więc wszystkiego najlepszego, bawcie się dobrze.
Dziękuję serdecznie bardzo. I tutaj jeszcze parę słów powie panie Bronia.
Ja również życzę wesołej zabawy, żebyśmy się ładnie zabawili, szczęśliwie do domu wrócili i żebyśmy na przyszłość też przychodzili. Więc chciałam powiedzieć, że w środę spotykamy się w Centrum Ceramiki od godziny 15:30 do godziny gdzieś 19. Następnie 23 października zapraszamy na Dzień Seniora, który będzie w Fantazji. 30 zapraszam na Andrzejki, no i Sylwestra 31 grudnia. Także zapraszam wszystkich serdecznie.